Piotrek Protasiewicz po prostu musi to wykorzystać.
51-32, 19 punktów przewagi drużyny zielonogórskiej przed ostatnim wyścigiem. Jonsson Davidson ze strony Stelmetu Falubazu Zielona Góra. Hampel i Kołodziej to para Unii Leszno. Jakieś przygotowania jeszcze szukanie, poprawianie tych szybek w okularach przez Janusza Kołodzieja. Ja tak już trochę wybiegam w przyszłość i zastanawiam się, co czeka drużynę zielonogórską i leszczyńską już za tydzień, na koniec, na zakończenie tej pierwszej rundy sezonu zasadniczego. No i trzeba powiedzieć, że wreszcie to wszystko w porównaniu do poprzednich sezonów, bez żadnych problemów pogodowych, wszystko zgodnie z terminarzem, systematycznie. No i ta liga musi interesować, musi intrygować, bo jest sporo niespodzianek i tak spoglądam, Unia Leszno podejmie Tauron Azoty Tarnów i tutaj mecz z outsiderem Speedway Ekstraligi w tej pierwszej rundzie będzie takim lekiem na całe leszczyńskie zło, ma być przynajmniej. Natomiast Zielonogórzan, jak już wspominaliśmy, czeka bardzo trudny wyjazd do Rzeszowa. Będzie znowu ciekawie za tydzień.
No, absolutnie tak.
Już w tej chwili możemy Państwa zaprosić do TVP Sport. O 17:00 pokażemy Państwu mecz tych nieobliczalnych zespołów w tym sezonie. Włókniarza Częstochowa z Betardem Spartą Wrocław. Częstochowianie dwa zwycięstwa z apetytami na pewno na trzecie zwycięstwo. Betard rozochocony wygraną nad jednym z faworytów Speedway Ekstraligi, Caelum Stalą Gorzów Wielkopolski. No a Caelum po kolejnej niespodziewanej porażce po Rzeszowie przyszedł czas na Wrocław, zmierzy się z Unibaxem Toruń. I to też będzie mecz intrygujący, którego wynik trudno przewidzieć, choć gorzowianie na własnym torze w tym sezonie biją rywali, ale znowu torunianie gdzieś tam szukają optymalnej sytuacji do tego, by wywalczyć jak najwięcej punktów na wyjazdach. Przypomnę jeszcze raz, torunianie przegrali tylko raz w tym sezonie na inaugurację tutaj w Zielonej Górze i wcale nie jest powiedziane, że ta historia na ziemi lubuskiej ma się powtórzyć po raz drugi. Ale wracamy do rywalizacji w 15. wyścigu meczu Mistrza Polski z wicemistrzem Jonsson Hampel, Davidson Kołodziej. Wyścig, który zdecyduje o tym, jakich rozmiarach wygrają zielonogórzanie i z jakiej zaliczki będą bronić w rywalizacji o punkt bonusowy za 3 tygodnie na torze imienia Alfreda Smoczyka w Lesznie. 51-32.
Minęła 22, więc powinna już zalec na stadionie cisza, no ale mamy nowe tłumiki, to chyba nikt nie będzie protestował.
Choć zdarzył się taki już przypadek w Anglii, że...
Że mimo nowych tłumików o godzinie 22 trzeba było mecz zakończyć, bo przecież jest cisza nocna, choć podobno formalnie.
Tak jest. Ale nie w Zielonej Górze.
<laughs> Choć podobno formalnie czegoś takiego jak cisza nocna nie ma. No ale nie będziemy tu o przepisach i o ciszy nocnej. Jonsson, Hampel, Davidson, Kołodziej po raz ostatni dziś w Zielonej Górze. Głośno w tym spotkaniu. Kapitalny start Jonssona. Jonsson, ale pojechał za szeroko. Tę sieczkę, którą pokazał w poprzednim wyścigu Piotr Protasiewicz, doskonale sobie zapamiętał Jarosław Hampel i Hampel jest pierwszy. Za nim Andreas Jonsson. O trzecią pozycję walczą Janusz Kołodziej i Jonas Davidsson. Jak na razie górą w tej rywalizacji Szwed. Jonas Davidsson jedzie po jeden punkt. Obejrzał się teraz Davidson, jak daleko jest Janusz Kołodziej. No a Kołodziej dziś tak kratkę trochę zawalczy, trochę zostaje z tyłu i jakby nie mógł znaleźć odpowiednich ustawień w motocyklach. No ale kto z Leszczynian dziś te ustawienia znalazł poza Jarosławem Hampelem? Nikt, a może po prostu Jarosław Hampel najszybciej i najlepiej odczytał nową geometrię zielonogórskiego owalu, ale do końca nie może spocząć na laurach, bo jeszcze postraszył go tam Andreas Jonsson. Takie czarowanie w stylu wielkiego nieobecnego chyba. I tutaj no trudno, żeby nie nasunęło się to skojarzenie Lee Adamsa. Czarował, czarował, jechał z tyłu, wydaje się, że już przegrał wyścig, a do końca jeszcze walczył i najczęściej Lee Adams w takich sytuacjach wychodził na czoło stawki i wygrywał wyścigi. Ten wyścig 15 wygrywa Jarosław Hampel przed Jarosławem Andreasem Jonssonem, Jonasem Davidssonem, Januszem Kołodziejem. Co ja z tymi imionami? 3-3 w wyścigu 15 i ostatecznie w meczu szóstej rundy Speedway Ekstraligi wicemistrz Polski Stelmet Falubaz Zielona Góra pokonuje mistrza Polski Unię Leszno 54-35. 19 punktów, zaskoczony?
Oj, chyba tak. Myślę, że niewielu się spodziewało takiej przewagi zielonogórskiego zespołu. Myślę, że nawet najwięksi optymiści zielonogórskiej drużyny życzyliby sobie przed meczem takiego zwycięstwa. Spodziewano się pewnie większej walki ze strony Leszczynia. Tak naprawdę Jarek Hampel, jeśli popatrzymy na punkty, nie zawiódł. Cała drużyna, cała reszta jak najbardziej. Żaden z nich nie miał równej dyspozycji w dniu dzisiejszym i leszczyńscy kibice mogą czuć się zawiedzieni. I tak jak chyba większość zespołów, tak samo leszczynianie, każdy czeka na mecze na własnym torze, żeby sobie poprawić nastroje, żeby sobie poprawić humory, żeby wygrać kolejny mecz.